Dzieci, a mam dwójkę obecnie, jest to po prostu czasem z dnia na dzień. I w ostatnim tygodniu mój dwulatek, którego mam tu właśnie na dole, miał bardzo <laughs> dziwną zmianę. Mianowicie nagle w pewnym momencie zaczęło mu się sprawiać, a śpi w oddzielnym, w swoim własnym pokoiku, sprawiać, że wstaje w środku nocy i chce do nas dołączyć. No i to po prostu rozwala nam noc. Dlaczego? No, zostaję z żoną w łóżku, ja wędruję gdzieś indziej na łóżko, żeby też się móc wyspać, idę do niego na łóżko, jego łóżko jest mniej wygodne niż moje, jest po prostu mniejsze. No i to sprawia, że z dnia na dzień dziecko całkowicie rozwala gdzieś tam układy, które my jako rodzina już u siebie mamy. Jakieś schematy, jakieś systemy, jakieś po prostu sytuacje, a u niego po prostu z dnia na dzień jest zmiana, no i od tego momentu już kilka nocy, codziennie, co noc dokładniej, przychodzi do nas, żeby resztę nocy spędzić razem. No to jest niesamowite, jak po prostu u dzieci nie wiadomo z jakiego powodu jest, nie wiem, skok rozwojowy czy coś innego, po prostu coś się zmienia w głowie i zaczynają całkowicie inaczej działać. Ja pamiętam też tę sytuację, jak wstają cały czas o 6:30 na przykład, albo o 6:00, jakoś wcześnie rano, a potem nagle pyk i wstają o godzinie 8, a bardziej tak 7:30, więc tak z dnia na dzień potrafią sobie bardzo zmienić jakieś rzeczy, albo też mają drzemki, mają, mają i pyk, nie mają, już nie potrzebują drzemek. Albo mają dwie drzemki i też z dnia na dzień nagle druga drzemka już nie jest mi potrzebna. To jest w ogóle niesamowite, jak dzieci są właśnie takie, ja bym nie powiedział, że adaptują się do zmiany, tylko po prostu generują te zmiany. Generują zmiany na swoim całym środowisku, no i one są na tyle takie, nie wiem, silne w tych swoich, nie wiem, później krzykach, czy w inny sposób potrafią zmieniać sytuację, że są właśnie silne na to, żeby to środowisko dookoła siebie dostosowało się do nich. No przynajmniej my też jesteśmy tacy, że pozwalamy na to, żeby i akceptujemy to, że dziecko potrzebuje jakichś zmian, że zmienia się, więc my zmieniamy to środowisko zamiast cały czas narzucać na niego nasze właśnie rozwiązania.